Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę? Na przedzie. Na przedzie czy z tyłu?
No i cóż, machamy chorągiewkami i balonikami, sprawdzamy, czy nas wszędzie słychać. Tak jest. To cóż, nasze chorągiewki, baloniki, duże chorągiewki, no i nasze głosy. Jesteśmy? Jesteśmy. Drodzy wszyscy uczestnicy naszego marszu, należałoby się teraz odwrócić w drugą stronę, czyli w tył, ponieważ początek naszego marszu w kierunku ulicy Królowej Jadwigi, tamtędy ruszamy.
Szczęść Boże, dzień dobry. No trzeba powiedzieć, że dzisiaj Leszno to z pewnością jeden z najbardziej kolorowych, z najbardziej radosnych punktów w Polsce. Cieszymy się, że tak wielu z Państwa przybyło na to dzisiejsze spotkanie. Wiemy, że wczoraj lało wieczorem, także obawialiśmy się o pogodę, ale jednak papież wymodlił tam na górze święty Jan Paweł II, bo właśnie do niego idziemy. Jan Paweł II był wielkim obrońcą życia, był wielkim orędownikiem rodziny, także i pielgrzymujemy właśnie do niego. To będzie taka krótka nasza pielgrzymka i już ruszamy. Ja przypomnę trasę. Idziemy w kierunku ulicy Królowej Jadwigi, następnie obok kasyna, Skręcamy w ulicę Westerplatte, następnie w lewo w Jagiellońską, później Zwycięstwa, generała doktora Muśnickiego. Skręcamy w lewo na ulicę.
To edukuje rodziców. Zastanowić nad tym.
Wypadkiem drogę na wodę, jedź razem ze mną w góry i w lasy, z całą rodziną ruszaj na trasy. Ratuj mnie, skaczę do wody, ratuj mnie, gdy jem piąte lody, ratuj mnie, gdy bałagan robię, ratuj mnie, Jezu, ufam Tobie.
Dzięki za SMS-a.
Jesteś pociechy mi, bez Ciebie trudno żyć. Kto mi pomoże, gdy upadnę? Nie puszczaj nigdy mi się, ja wołam Cię, ja wołam, ratuj mnie.
Teraz wszyscy się może wzajemnie powitamy. To w ogóle mamusia i w ogóle tatuś, także wielkie brawa dla wszystkich mam. Dla wszystkich tatusiów. Dla babci i dziadka. Wiemy, co dalej mówimy. Hej, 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 rodzina jest okej, no bo tak to po polsku. To jest w ogóle okej. O co chodzi?
Że rodzina jest dobra, no to spróbujemy, żeby jej się rymowało. Hej, hej, hej! No nic nie idzie nam, nie pasuje tutaj jakoś to, no dobrze, to jeszcze raz. Jeszcze jakieś jedno słowo spróbujemy. Hej, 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 rodzina. Coś mi się stało zaśpiewa.
Zaufaj Panu już dziś. Jak mam kochać, powiedz jak, kiedy rani mnie mój brat. Zaufaj Panu już dziś. Jak być dobrym, powiedz mi, kiedy świat jest taki zły. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu, zaufaj Panu już dziś. Jak mam walczyć, powiedz jak, kiedy silnej woli brak. Zaufaj Panu już dziś. Jak pokonać własny grzech, kiedy wokół tyle jest. Zaufaj Panu już dziś. Jak się cieszyć, powiedz mi, kiedy płyną gorzkie łzy. Zaufaj Panu już dziś.
Teraz ciąg dalszy, gra zespół. Dobra, teraz dla nas. Halo, halo! Nie również to.
Możemy stać, możemy. Pewnej pięknej postaci, jaką była, czy właściwie jest dalej, święta Joanna. Studia właśnie medyczne, zrobiła specjalizację z zakresu pediatrii i leczyła dzieci, bo bardzo kochała dzieci. Jej świętość polegała na tym, że ona była zwyczajnie dobra, a tym, którym naprawdę brakowało pieniędzy lekarstwa. I bardzo prosiła Matkę Bożą, żeby dała jej Że ma wyjść za mąż i wskazała jej nawet za kogo. Wyszła za inżyniera, ponieważ pojawił się, proponowali trzy rozwiązania. Dwa było przeżycie, to znaczy czy matka przeżyje. Oczywiście nie było żadnego dylematu. Stało, dziecko się urodziło, Wielki Piątek, a tydzień później święta Joanna zmarła. I na beatyfikacji kanonizacji może dramatycznego wyboru, chociaż myślę, że wybór Joanny kobiety. Także jeżeli mamy jakieś, przeżywamy nieraz dylematy, problemy, to módlmy się do...
Marysiu, jak Ci się podoba?
Fajnie.
Tak. My już jesteśmy po 3/4 trasy za nami i już zbliżamy się do świętego Jana Pawła II, do wielkiego obrońcy życia, do wielkiego orędownika rodziny. Mamy, taty, wiemy, że Jan Paweł II też nie miał łatwego życia i wielce... Trzeba przedstawić księdza Piotra z parafii świętego Jana, ponieważ to jest nasz tutaj taki...
Jest, widział pan? Widział. A, dzięki, przepraszam.
Jest okej. Tak to brzmiało w zwolnionym tempie, to teraz troszkę szybciej. Hej, hej, hej! Rodzina jest okej! Tu blisko mnie było szybko, ale to jeszcze jest troszkę za mało. Tak sobie wystukujcie rytm nogą, jak nie wiecie jak. Hej, hej, hej! Rodzina jest okej! Już było lepiej? Hej, hej, hej! Rodzina jest okej! Bardzo pięknie, ale widzę też baloniki mające, to nie wiem dlaczego. Chorągiewki, chorągiewki. Dziękuję bardzo. Baloniki teraz, baloniki mamy. Duże flagi, duże flagi.
Który ją beatyfikował i kanonizował, który chciał ją nam pokazać jako pewien przykład i wartość do naśladowania.
Czekamy, aż samochód dojedzie. Klika, który odśpiewa pieśń o świętym Janie Pawle II. I teraz...
Miłowany papież, wstępniku Kościoła ewangeliczny. Nie lękaj się, na głębię płyń, Jezus jest tu i manda twa. Nie na głębię płyń, Jezus.
Chodźcie właśnie tutaj pod pomnik papieża. Papieża Polaka, który był wielkim przyjacielem dzieci. Bo jest nas z pewnością więcej.
Kieruję do wszystkich moich rodaków bez względu na przekonania religijne. Do wszystkich ludzi.
Niech nam kto mówi, co chce, a my wiemy, że z Lesznem nie jest źle.
Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękujemy za obecność. Jesteśmy wspólnotą radosną. Cieszymy się, że jesteśmy chrześcijanami, uczniami Jezusa Chrystusa. I za to, że przyszliście, żeby w tej radości powiedzieć, że cenicie sobie rodzinę, że cenicie i stoicie na straży życia. Za to serdeczne Bóg zapłać. Niech nam kto mówi, co chce, a my wiemy, że niech tak będzie. A teraz modlitwa. Boże, od którego pochodzi wszelkie ojcostwo w niebie i na ziemi. Ojcze, który jesteś miłością i życiem, spraw, aby każda ludzka rodzina na ziemi przez Twego Syna, Jezusa Chrystusa, narodzonego z niewiasty i przez Ducha Świętego stawała się prawdziwym przybytkiem życia i miłości dla coraz to nowych pokoleń. Spraw, aby Twoja łaska kierowała myśli i uczynki małżonków ku dobru ich własnych rodzin i wszystkich rodzin na świecie.
Mówienie i modlitwa księdza dziekana. I teraz tylko takie krótkie ogłoszenie dla wszystkich, którzy trzymają banery, tablice, wędki z flagami, żeby już, jak już nasz marsz będzie się kończył, żeby wszystko zostawić przy wejściu do kościoła.
Mogę cię przeprosić?
Aż się spotkamy, aż się spotkamy u nieba drzwi. Jeszcze raz. Kochany Ojcze.